Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się Jego nauką, gdyż słowo Jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: Cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy.
W dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza Jezus przybywa do Kafarnaum, miasta w Galilei. W synagodze naucza z mocą, a jego słowa wzbudzają zdumienie. W tym samym czasie w synagodze znajduje się człowiek, który jest opętany przez ducha nieczystego. Duch ten zaczyna krzyczeć w niebogłosy, że Jezus przyszedł, aby go zgubić. Jezus jednak rozkazuje mu surowo, aby milczał i wyszedł z człowieka. Duch nieczysty rzuca człowieka na środek i wychodzi z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wszyscy są zdumieni tym, co się stało. Mówią między sobą, że Jezus ma władzę i moc nad duchami nieczystymi. Wieść o cudzie Jezusa rozchodzi się po okolicy. Ludzie zaczynają dowiadywać się o Nim i o Jego nauce. Ten fragment Ewangelii pokazuje, że Jezus był Mesjaszem, który miał moc wyganiać złe duchy. Był to jeden z pierwszych cudów, jakie Jezus uczynił i przyczynił się do tego, że ludzie zaczęli wierzyć w Niego. Ta historia uczy nas, że Jezus ma władzę i moc nad złem. Może nas uwolnić od wszelkiego zła, które nas zniewala.